Tunela nagraj trochę. Nie te rol.
O! Człowieku, leciało przede mną.
Weź tego żółka!
Myślałem, że mi łeb urwie.
Możesz nagrać, co się stało.
Myślałem, że mi łeb urwie, że leciało i tak koło mnie.
O, tu.
Jeszcze iskry.
Wariator. Wariator mi się odkręcił, jest urwana nakrętka. Ej, dawaj, bo tu gdzieś tu poleciało, nie wiem gdzie. Myślałem, że to na drogę wyleci. Weź tego żółka.
Ma.
Nie, tu gdzieś, wiesz, chyba w tę trawę to wyleciało. Ja pierdziu!
Zastopować już?
Ale już czułem, rozpędzałem się i nie miał siły. Już go tak buu, dławiło.
I nagle poszło. Gdzie to poleciało?
Ale faza. No to gdzieś, gdzieś tu musi być, bo to się ledwo toczyło.
Tu jest.
Jest? Uważaj, bo ciepłe.
E.
Nie? Pokaż.
E.
Troszkę tylko rysa się zrobiła. Ty, ale gdzie jest pasek?
Tam gdzieś, te, koło komórki.
No i teraz poczekaj. Chodź jeszcze. Chodź jeszcze ten.
To jest tak.
Posypało się wszystko.
Rolki tylko wyleciały. Czekajcie. Rolki mieszane. Niestety, nie mam innych. Są wszystkie, są ślizg. Czekaj, muszę to wyciągnąć całe. <laughs> Skubany!
Ale... A iskry leciał.
A wiesz, będzie wrzucony, nie? Teresa Walas, coś się dzieje. Widziałem, że iskry leciały po płocie.
A ja tam stałem. To tak leci, aż się odsunął i leci.
Ja pierdziu. Ej, daj zbliżenie na wał. Zobaczcie, gwint cały. Tylko nakrętka była ujebana. <laughs> Ja tak zakręciłem i już czułem, że ona długo nie wytrzyma. A, tak swoją drogą wcześniej palca w wariator wsadziłem. Ja chciałem gaźnik lekko przytkać, nie? Czekaj, rolki, ślizgi, wszystko jest. Wariator od Chiny pasuje, jakby ktoś pytał. Dobra. Czekaj, Telisa, weźmiemy to tu. Jeruna, ale zdech na momencie.
I na luza, to, to tak, tak zapierdzielało to, to, że...
No wiesz, jakie to obroty ma?
A iskry jak szły po płocie.
Ej, ale zobacz ile metrów.
Od płotu, tam dalej nawet trochę.
Od początku po... Ej, szczęście, że to się tam troszkę wcześniej nie stało.
O, jest tu pasek, widzisz?
Gdzie?
Tu.
A je! Daj go!
Ciepły.
Piernik, pokaż. Paseczek troszkę zniszczony, będzie nowy, wszystko będzie nowe. Dobra, panie, kuś tu nagrywanie.